Obaj mają po dwadzieścia cztery lata, warunki fizyczne prawie identycznie, doświadczenie również. Aleksander Bereżewski wszystkie swoje pojedynki wygrał przed czasem i jest to niezwykle imponujące. Zainkasował w międzyczasie mocnego prawego, o, ale trafił mocno Bereżewski.
Kolejny prawy.
No z tego go znamy i za to go kochamy. E, za tą bezpardonową agresję i mocne ciosy. Przyjął podbródkowy, teraz poprawił jeszcze prawym po raz kolejny gdzieś w okolicy ucha.
Raz.
E, Meksykaniec. Dobry teraz prawy.
Lewy. Jeszcze jeden.
Siadło teraz i lekko ugięła się ta wykroczna noga e, Romero.
Ale jest do końca rundy parę sekund. No i teraz było naprawdę mocne lewy sierpowy, prawy.
Wow!
No chyba zabraknie trochę czasu, ale ta końcówka rundy zaważyła o tym, że ta runda idzie na konto Polaka.
No! I kolejny raz po ciosie e, odpowiedź. Kolejny bardzo mocny prawy gdzieś w okolice skroni.
Skroni tam.
Niebezpieczne uderzenie. Ale to akurat nie problem Bereżewskiego, a Jose Angela Rosalesa Romero. On cały czas szuka tego jednego uderzenia, które mogłoby rozpocząć dzieło zniszczenia Bereżewski. Ale niespecjalnie są tam luki w defensywie Romero. Dobra runda, tak jak wspomniałeś, w wykonaniu zawodnika z Meksyku. Wow.
Prawy na prawy.
A jest irytacja, ale też jest złość sportowa Bereżewskiego. Chce urwać głowy rywalowi.
Przyspiesza. No jest. Jemu kondycji na pewno nie zabraknie. On naprawdę ciężko pracuje, jest świetnie przygotowany.
O, czekamy na ten moment, tak, chyba przełamania w tym pojedynku.
Czyżby zranił? Romero stara się włączyć w nogi. Teraz mocnym prawym trafił i teraz z kolei lewym.
O! I nie zwalnia tempa ten buldożer w osobie Bereżewskiego.
Teraz nie może czekać na przeciwnika, musi być pierwszy.
Oj, czy raz przyjął bardzo mocny prawy od Romero i prawy, lewy na lewy. A trafił, trafił teraz Meksykanin, jest szansa, by odzyskać trochę straty po tej czwartej rundzie.
No i tak mam wrażenie, że ma taki przypływ wiary w siebie Romero.
Ale też widzi kryzys kondycyjny u Bereżewskiego, bo bezwzględnie już widać oznaki zmęczenia tym tempem tego pojedynku.
Już połowa piątej rundy za nami.
Ściąga, trzyma za głowę, przytrzymuje i ściąga. No, to jest w miarę wyrównana walka tutaj. Każdy punkt może zrobić różnicę i głupio byłoby stracić punkt za faulowanie.
Tak, tak, tutaj sędzia Grzegorz Molenda już kilkukrotnie upominał zawodnika.
Ale teraz dobra kombinacja Bereżewskiego. Romero przytrzymywał.
No i trafiony teraz prawym sierpowym Romero. Teraz dobra kombinacja ciosów, najpierw w tułów, potem sierpowy w głowę. Coraz bardziej zakrwawiony Bereżewski, to nie jest jego krew. Ależ to jest pitbull.
Do, do końca nie odpuszcza.
<laughs> Sam przyjmuje ciosy, ale tym razem nie uda się zwyciężyć tego pojedynku przed czasem, ale włożył absolutnie sto procent siebie Bereżewski.
Ale, ale super walka do oglądania.
Tak, to prawda!
No, być może...
Ja kocham taki boks! <laughs>
<laughs>
Przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięzcą tego pojedynku zostaje Aleksander
No, wątpliwości nie ma, wygrana dwoma i trzema punktami. Czyli tak jakby Olek przegrał u jednej sędziny jedną rundę, u dwóch sędziów przegrał, przegrał dwie.
Bereżewski.